BabyTV.
Chwileczkę, już idę. Cześć.
No, w końcu otworzyłeś te drzwi. Czekałam, czekałam, czekałam.
No, przepraszam, byłem.
Ralph, musisz mi pomóc. Jest impreza. I oczywiście ja...
Oddychaj spokojnie.
Impreza taneczna.
Taneczna impreza, ale zabawa.
Ralph, jak mogę się dobrze bawić, skoro nie umiem tańczyć?
To może być problem, że ja chcę ci pomóc.
Dziękuję. Naprawdę jesteś fantastyczny.
Chodź, usiądź tu.
Nie, dziękuję. Postoję.
No dobrze, co pomoże ci w tańcu? Kwiatek?
<laughs> Wow.
Nie. Truskawka? Nie. O, tutaj, tutaj. Balon. Nie.
No.
Hula hop. <laughs>
<laughs>
Nie. Już wiem, już wiem, już wiem. To takie oczywiste.
A jak dokładniej gitara nauczy mnie tańczyć?
Muzyka nauczy cię tańczyć.
Muzyka?
W muzyce jest rytm. A tak uczy się tańczyć. Łatwiej nauczyć się tańczyć, kiedy wkoło słychać muzykę.
To brzmi dziwacznie. Jak to może mi pomóc? Ralph, nie mogę uwierzyć. Tylko spójrz, ja tańczę!
Jasne, że tańczysz. I jesteś w tym naprawdę dobra.
To jest akurat oczywiste. Nawet przez myśl mi nie przeszło, że będzie inaczej. <laughs> Ale mnie rozbawiłeś, Ralph.
<laughs>
<laughs> Właśnie muszę już iść. Moja impreza taneczna zaraz się zacznie.
No tak.
A może też chcesz iść?
Ja? Na imprezę?
Oczywiście!
Tak!
<laughs>
Idziemy na imprezę!
Jestem doskonałą tancerką!
BabyTV.